Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Wieczny odpoczynek racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.
Przychodzisz do nas, Maryjo, z Twoim fatimskim wezwaniem. Nawróć Się pokutujcie i odmawiajcie różaniec. Ave, Ave Maria, z Tobą świata nadzieja. Ave, Ave Maria, z Tobą świata nadzieja. Ty widzisz nasze cierpienie, gdy grzech jak głód nam doskwiera. Broń nas od zła jak od wojny, bo świat bez Boga umiera. Ave, Ave Maria, z Tobą świata nadzieja. Ave, Ave Maria, z Tobą świata nadzieja. Ofiarujemy Ci siebie, grzeszni pielgrzymi tej ziemi. Wstaw się za nami u Boga, ratuj nas, Matko z Fatimy. Ave, Ave Maria, z Tobą świata nadzieja. Niech żadna siła na świecie, ucisk czy niebezpieczeństwo od Boga nas nie oderwie. W nim pełne nasze zwycięstwo. Ave, Ave Maria.
Boże mocny, Boże cudów, Przenajświętszy Ojcze nasz, co dla szczęścia wszystkich ludów, dobroć, moc i łaskę masz, który widzisz serca drgnienie i swych myśli znasz. Spraw, abyśmy korzystali z darów udzielonych nam.